Po uchwaleniu ustawy przez Sejm trafia ona do Senatu. Senat ma 30 dni na podjęcie uchwały w sprawie ustawy. Jeśli tego nie zrobi, ustawa wraca do marszałka Sejmu, a następnie zostaje przekazana do podpisu przez prezydenta. Zazwyczaj marszałek Senatu kieruje ustawę do rozpatrzenia przez odpowiednią komisję. Następnie sprawozdanie komisji zostaje przedstawione na posiedzeniu Senatu. Senat może przyjąć ustawę bez poprawek, wprowadzić poprawki do ustawy lub odrzucić ustawę w całości. W wypadku wprowadzenia poprawek bądź odrzucenia ustawy w całości uchwała Senatu trafia do Sejmu. Sejm może odrzucić uchwałę Senatu bezwzględną większością głosów, co oznacza, że liczba głosów za musi być większa niż suma głosów przeciw i wstrzymujących się.